Partia świeżych czarnych jajek. A tej kury nie będziemy potrzebować. A ja będę potrzebować. Jest taka słodka. Enid, masz zbyt miękkie serce. Potrzebuję kilku czarnych jajek. Rączka pomocy. Dzięki.
Aha.
Świetny gadżet, żeby rozbić jajko i się nie pobrudzić. Idealnie. Wlewamy wszystko do miski. Kilka jajek, wsypujemy mąkę, wystarczy. Teraz dodajemy trochę czarnego, jak moja dusza węgla. Teraz mielimy go w moździerzu i wrzucamy do naszej masy. Powinno powstać niesamowite czarne ciasto. Mikser?
No.
Hmm, nie potrzebuję go. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Ugniataj moje ciasto. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Idealne. Przykrywamy folią spożywczą i dajemy mu czas na wyrośnięcie. Czekamy.
Okay.
Enid, przestań się wygłupiać, zacznij gotować. Dobra, dobra. Hmm. Mam tu swój własny słodki świat pod stołem. Zdecydowanie będę potrzebować tych małych pianek, czekoladek i koszyka żelków. Trzeba też pamiętać o tych warkoczach z marshmallow. No i oczywiście o Skittlesach. Wednesday, spójrz na moje kolorowe składniki. Co? Znalazłaś to wszystko pod stołem? Może ja też coś mam? Hmm, pusto.
Okay.
Dziwne. Enid, co zamierzasz z tym wszystkim zrobić? Ej, jeszcze nie wymyśliłam. Ojej, jak głośno! Wyłącz to! Hurra, moje ciasto jest gotowe. Teraz je porządnie rozwałkujemy. Ojej, Wednesday, przygniotłaś rączkę! Wednesday! Musi bardzo cierpieć. Przestań! Co ty mamroczysz pod nosem? Prawie rozwałkowałam ciasto. Zacznij robić swoje. Czego chcesz, co? Rączka? Pod ciastem? Znowu się wygłupiałeś i tak to się kończy. Muszę rozprostować ręce, zanim zacznę lepić brzegi mojej przerażającej pizzy. Super. Co ty na to? Wow, ja też mam pomysł.
Okay.
Rozpuszczę wszystkie żelki, jakie mam. To będzie świetna baza do mojej słodkiej pizzy. Wlewamy do foremki i robimy boki z pianek. Właśnie tak. Podstawy gotowe. Idziemy dalej. Teraz będę potrzebować czekolady. Ale co mam z nimi zrobić? Wiem! Cześć! Dam ci czekoladkę, a ty dasz mi swój popyt. Na jeden, dwa, trzy. Świetnie, dzięki! Hurra, mam popyt! Wpadłam na doskonały pomysł. Rozpuszczę moją tęczową czekoladę we wrzącej wodzie. To szybkie i łatwe. Gotowe! Czekolada jest całkowicie roztopiona. Odcinamy końcówkę i wlewamy czekoladę w odpowiednim kolorze do każdego paska popyt.
Super! Jaka pyszna czekolada. A teraz czekamy.
Hey! What?
Wpadł mi do głowy świetny pomysł. Dodatkami do mojej pizzy będą kiełbasa, bekon i sos pomidorowy. Zrobimy wszystko w moim mrocznym stylu.
Aha. Okay.
Zwykłe kiełbaski wyglądają zbyt dobrze. Nikt nie wie, że to tak naprawdę odcięte palce moich wrogów. Podobne? Enid, co o tym myślisz? O matko! Aj, czemu tak głośno? Czekolada zastygła, teraz można wyjąć czekoladowe tęczowe paski z popyt. Idealnie! Składamy pizzę. Zaczynam od rozsmarowania krwawego sosu pomidorowego na całej mojej czarnej pizzy. Jeśli uda mi się otworzyć ten okropny słoik.
Okay.
Rączka, pomożesz? Dzięki, gadżety kuchenne zawsze przydają się w walce ze złośliwymi słoikami. Wylewamy wszystko na pizzę i rozsmarowujemy. A teraz dodam troszkę mięsa. Świeże mięso mielone. Ulepię z niego kształt głowy. Podobna? No ta twarz naprawdę pasuje do mojej pizzy. Teraz muszę tylko dodać jej skórę. Świeży boczek mi w tym pomoże. Idealnie przerażające. Teraz to troszkę podpieczemy. Gotowe. Dodam jeszcze żelkowe oczy. I ostre jak brzytwa zęby. I jeszcze troszkę oczu. Oczu nigdy za wiele. Enid, już się boisz? Świetnie. Dokładnie o taką reakcję mi chodziło. To okropne, Wednesday. Jak możesz to jeść? Dobra, wracamy do mojej tęczowo-słodkiej pizzy. Rozłożyłam czekoladowe paski popyt. Teraz jedna strona jest wypełniona skittlesami, a druga mini piankami. Mmm, jaka kolorowa i ładna. Idealna, prawda?
Hey!
Dobra robota, Wednesday. Co zamierzacie dalej zrobić? Wow, dzwonicie po znajomych? Super, zorganizujmy imprezę. Wszyscy będą zachwyceni pizzą. No i jak, smakuje? Jest świetna, prawda? Spróbujmy. Czyja pizza będzie smakować lepiej? Wednesday czy Enid? Czyjej pizzy chciałbyś spróbować? Napisz w komentarzach. Całkiem smaczna. Odlot! Co za uczta!
Mm.
Mmm, pyszności!
E, może się zamienimy? Ekstra.
Cool!
Spróbuję. Wednesday, twoja pizza jest bombowa. Bardzo smaczna, mimo że ze strachem się ją je. Może też się zamienimy. Twoja pizza wygląda dziwnie. Enid, od twojej pizzy bolą mnie oczy. Ale jest naprawdę dobra. Nie mogę przestać. Chcę jeść i jeść.
Hey!
Wszyscy są najedzeni? To może zatańczymy. Powtarzajcie za mną. Ach, jak zwykle wszystko zepsuliście. Następnym razem poćwiczcie w domu. To była świetna zabawa. Chciałabym, żebyśmy mogli spotykać się tak częściej. Dziewczyny, co robiłyście przez całą noc? Co to za koszmar w kuchni? Urządzacie imprezę i mnie nie zaprosiłyście? Posprzątajcie to szybko. Umyjcie wszystko dokładnie, żeby wszystko lśniło. Hej! No brawo, moje drogie. Wow, cofam swoje słowa. Jaki fajny lifehack. Pyk, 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 pyk. Popyt jest taki fajny do naciskania. Chcę wcisnąć wszystkie guziczki. Suzy! Suzy! Mam dla ciebie nowego lifehacka. Sprawdźmy to. I to szybko. Jeśli dobrze zrozumiałam, potrzebujemy cukierków Nerds i przezroczystej plastikowej tuby. Czekaj! Nie jemy cukierków! Potrzebujemy ich do eksperymentu. Tak lepiej, wsypujemy je do miski. Ja w międzyczasie uruchomię suszarkę. Ej, dlaczego nie działa? No włącz się! Co takiego? Ta suszarka do włosów... Ojej, działa! Wyłącz to! Chociaż to było całkiem zabawne. Dobra, lepiej ja to zrobię. A ty trzymaj rurkę. Wow, jakie piękne! Podoba ci się? Tak, teraz spróbuję złapać te cukiereczki ustami. A ty wiecznie tylko o jedzeniu cukierków. Ekstra to wyszło. Znalazłeś kolejny fajny lifehack. Jeju, jak wcześnie. Może jakieś TikToki mnie rozweselą. O, znalazłem fajne wideo. Muszę je sprawdzić. Okej, chyba już umyłem zęby. Szybko biegnę do Suzy. Suzy! Przepraszam, że przeszkadzam. Znalazłem nowego TikToka. Wow, szybko, musimy to sprawdzić. Potrzebujemy wazonu z wodą, ale bez kwiatów. Dzięki, jesteś taki słodki. Jeśli eksperyment się powiedzie, nazwę go twoim imieniem. Potrzebujemy paczki Skittlesów. Najpierw trzeba ich oczywiście spróbować. Nie jadłem jeszcze śniadania. Mniam. A teraz użyjemy nici dentystycznej. Niezgodnie z jej przeznaczeniem, ale do nauki. Wyciągamy nić i przewlekamy ją przez Skittlesy gotowe. Teraz przywiązujemy całość do patyczka i wkładamy do wazonu z wodą. Suzy, już prawie skończyłem, zobacz efekt. Wow, fajnie, co? Alex, jesteś prawdziwym naukowcem.
A masz! Kolejny cios i kolejny! Wow, jaki ciekawy filmik! Muszę to natychmiast pokazać Suzy. Ała! Dobra, gruszka jeden jeden. Skakanie na skakance to świetna zabawa. Chce się skakać najwyżej jak tylko można. Suzy! Oj, przepraszam.
Ups.
Mam dla ciebie nowe wideo. Musimy to sprawdzić. Najpierw trzeba zrobić karmel. Cukier nam w tym pomoże. Mmm, jest taki słodki. Wrzućmy go do garnka i roztopmy. Alex, włącz kuchenkę na pełną moc. No dalej. Widzisz? To cukier roztapiający się w słodki karmel. Teraz musimy to wszystko wymieszać. Już prawie gotowe. Dobra. Co teraz? Teraz potrzebujemy miksera. Mam go tu. Proszę. Nie potrzebujemy drugiej trzepaczki, jedna wystarczy. Idealnie. Suzy, ostrożnie wylej karmel na trzepaczkę miksera, a ja go włączę i przytrzymam. Coś wychodzi, ale jakoś mało. To co, próbujemy? Może będzie dobrze smakować. No dalej. Mmm. Nawet dobre. Zgadzam się, przynajmniej dobrze smakuje. Słodziutkie. Trochę mało, ale smaczne. No to co? Może dokładka? Dobra. Wow, znowu mam fajne wideo. Muszę je szybko pokazać Suzy, będzie chciała to sprawdzić. Jakie fajne bańki mydlane. Suzy! Suzy! Boom!
Ups.
Ojej, Suzy, kupię ci nowe bańki mydlane. Lepiej obczaj to. No, taki sobie. Naprawdę chcesz to przetestować? No dobra, do dzieła. Czego potrzebujemy? Chwileczkę. Potrzebujemy pustej butelki po Coca-Coli. Bez nakrętki. Umieszczę lejek na górze. Co niepoważne, zróbmy coś większego. Taka butelka po coli to co innego. Wezmę rurkę. Myślisz, że dobrze wyglądałbym z wąsami? Lepiej przetestujmy eksperyment. Najpierw rozciągniemy rurkę. A teraz zanurzymy ją w butelce. Właśnie w ten sposób. No to pij. Mam nadzieję, że nie pękniesz od takiej ilości. Tak szybko? Wow! To była prościzna. Tylko muszę wypuścić niepotrzebne gazy. Oj, przepraszam, Suzy. To było obrzydliwe, Alex, ale z ciebie śmierdziel. Kontynuujmy. Teraz musimy napełnić butelkę ryżem. Myślę, że tyle wystarczy. Zaraz to sprawdzimy. Dobra, już wszystko rozumiem.
Co rozumiesz? Potrzebujemy więcej ryżu? No może masz rację. Wsypuj go do butelki. Już włożyłam lejek. Robi się! Gotowe! A co to jest? Ryż? Świetnie, to też wsypię. Trzeba wypełnić całą butelkę. Mamy to, Suzy, wyciągaj lejek. Teraz potrzebujemy mopa. Wbiję go głęboko w ryż, no i sprawdzamy. Nie na darmo ćwiczyłem. To działa, to działa! Świetnie, ale musimy się upewnić. Spróbujmy pociągnąć to w ten sposób. Suzy, widzisz to? Wow, jesteś takim siłaczem. Panie niedźwiedziu, stań na straży, pilnuj mnie, kiedy oglądam TikToka. Co tam nowego? Wow, ale fajne wideo. Trzeba je sprawdzić. Biegnę do Suzy. Suzy! Gdzie ty tam jesteś? O, tutaj widzę cię. Mmm, guma. Zjadłam tyle, że mogę nadmuchać największego balona na świecie. No to zaczynam. I jeszcze. I jeszcze. Co to jest? No Suzy sama się prosi, żebym przebił tego balona. No to boom! O rany, jestem cała pokryta gumą. A ty z czego się śmiejesz? Też jesteś cały w gumie. Fuj, ochyda. Ale dobra, jestem tu po to, żeby pokazać ci wideo. Sprawdźmy to. Świetnie. Właśnie oblałem test z hiszpańskiego. Oczywiście zrobiłem to dla eksperymentu. Naprawmy to szybko, albo mama będzie wkurzona. Nie ma sprawy. Bierzemy przeżutą gumę. No nie jest najświeższa, ale jeśli usuniemy śmieci, to można przerzuć ją jeszcze kilka razy. Gotowe. Teraz przyklejam ją na ocenie i dociskam. O nie, nie udało się. No i jak ja to wytłumaczę mamie? Nie płacz, mam pomysł. Mam inny sposób na pozbycie się złej oceny. Tylko nie mów mamie. Trzeba zaprasować złą ocenę gorącą prostownicą. Gotowe, widzisz? Narysowałam nową, lepszą ocenę. Proszę.